Siema, siema kryptoświry, słuchajcie, dzisiaj taka szybka wrzuta, bo jak wiecie, wykresy analizujemy w środę, natomiast coś się tu zaczyna kombinować, coś się tu zaczyna dziać i e, taki szybki strzał, myślę, nikomu jeszcze nie zaszkodził. Dobra, to oczywiście standardowo ogłoszenia e, osiedlowe. Ja nie jestem doradcą finansowym. Wszystko, co zobaczycie w tym filmie, nie może być traktowane jako porada inwestycyjna. Są to moje dywagacje, moje przemyślenia o charakterze edukacyjnym i oczywiście, jeżeli to czaicie, to petarda, lecimy z tematem. Jeżeli tego nie czaicie, to na przykład, tak jak mówiłem ostatnio, weźcie w łapę pilota i sobie włączcie jakiś e, kanał rozrywkowo e, towarzyski i wtedy będzie na tym na pewno wyjdzie wam, wyjdzie wam to na zdrowie. O, tak wam to powiem. E, dobra, słuchajcie, dzisiaj dlaczego my się w ogóle tu widzimy? To jeszcze zanim tu przejdziemy do tego, to szybki prze ultra mega spam. Spam, e, słuchajcie, to jest mój Twitter, zapraszam was na Twitka, link będzie w opisie. Oczywiście zapraszam was, żebyście dołączali do grupy na Telegramie, gdzie mamy całkiem fajnych kryptoświrów. E, no i dobra, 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 koniec, koniec, koniec tego dobrego, zaczynamy mówić, co tu się wydarzyło. E, słuchajcie, dzisiaj rano puszczałem tweeta, bo Bitcoin generalnie nadal, tak jak widzicie, jak kiedyś wam mówiłem, bessa i basta. Nie ma tutaj mówienia, że o, o, o będzie Lambo, bo jak na razie jest szambo i tutaj piwnica, pff, pomidor. I ten scenariusz się sprawdził raz, kanał spadkowy żeśmy wydoili w dół, drugi raz, pff, pomidorowa, no i w końcu zaczęliśmy się tutaj borykać z jakimś range'em. Range'em, który generalnie został wybroniony raz na poziomie plus minus trzydziestu czterech tysięcy i załóżmy do tych trzydziestu ośmiu tysięcy i tysia pół, czyli trzydzieści osiem pięćset i trzydzieści cztery, można uznać, że mamy tutaj e, pewien range. I teraz e, co to, e, co, co, co się w ogóle pokiełbasiło i dlaczego? Słuchajcie, pokiełbasiło się tyle, że Bitcoin rano książkowo odbijał się od tego oto e, zewnętrznego kanału spadkowego i miał być pomidor. I generalnie powiem wam szczerze, sam liczyłem na to, że on dzisiaj pójdzie. Ehm, bardziej się spodziewałem, że puszczę shorta z tego etapu i taki mam plan oczywiście, cały czas się nad to nadstawiam. Natomiast powiem wam jedną rzecz, która mnie zaczęła zastanawiać, bo em, powiem wam tak, dominacja Bitcoina, i to wam pokażę tutaj. Ci, którzy są już troszkę dłużej na krypto, wiedzą, co to jest dominacja Bitcoina. To jest przepływ po prostu kapitału i w tym momencie inwestorzy bardziej jarają się Bitcoinem niż, e, słuchajcie, e, jakimiś tam altami. I zobaczcie, dominacja Bitcoina systematycznie w przeciągu ostatniego okresu rośnie, czyli Bitcoin zaczyna nabierać e, mocy. Nabieranie mocy Bitcoina powoduje, że tracą alty, no bo to jest dominacja Bitcoina wobec altów, więc e, inwestorzy wolą przepompować kapuśniak e, e, z altów e, albo wyjść do e, stablecoinów i zapolować na bitcoina. Ma to sens, oczywiście to się nie dzieje pierwszy raz i to się dzieje z reguły bardzo często, natomiast widzimy tutaj bardzo wyraźny wzrost. Mało tego, Jak sobie zobaczycie potwierdzenie tej całej zabawy, poczekaj, ta, poczekaj, ta, bo żem się zakręcił jak termos, dobra. Eee, I teraz zobaczcie jedną bardzo ważną rzecz. Eee, widać po dominacji Bitcoina, że przepływ kapitału z tych małych altów znowu wrócił nam do króla krypto. Eee, mało tego, mamy tutaj jakiś taki, mm, można powiedzieć, mały przebój, ponieważ Bitcoin po tym, jak dał sygnał, że jednak będzie respektował zewnętrzną stronę kanału, będzie jednak spadał dalej, będzie pomidorowa, zaczyna nagle na wieczór walczyć. I to jest generalnie, słuchajcie, informacja cenna. Ja oczywiście nadal nie będę się tu e, podniecał jak gimnazjalista, nie powiem czym, ale jakbyśmy wyszli tu i byśmy odbili się od zewnętrznej em, części tego kanału spadkowego, przebili się przez arcy ultra ważny poziom czterdziestu tysięcy i stąd wystartowali do góry po kolejnym reteście, wtedy będę spokojny, bo nic nam nie mówi o tym, <laughs> że my, słuchajcie, wybijemy się stąd i będzie kapuśniak. Ewentualnie, co by było też całkiem spoko opcją, to jakbyśmy teraz złapali mały zjazd i znowu stąd wyszli. I mielibyśmy wtedy takie klasyczne, co wam pokazywałem ostatnio, czyli co? No, wczoraj było double bottom e, i wtedy mamy piękny wystrzał do góry. Podoba mi się to i muszę przyznać, że e, nabieram troszeczkę nadziei, pomimo tego, że ogólnie cały czas jestem nastawiony na te e, trzydzieści tysięcy na Bitcoinie. Taka informacja plus zmieniająca się dominacja Bitcoina to są całkiem dobre sprawy. I uwaga, bo jeszcze mamy tutaj taki mały psikus. Słuchajcie, e, likwidacja na longach, czyli na pozycjach do wzrostu. Zobaczcie, no jest jakaś, zawsze będzie, bo zawsze ktoś przegrywa, żeby ktoś inny mógł wygrywać, ale zobaczcie, porównajcie to sobie do shortów. Na shorterach jadymy, jadymy, słuchajcie. I teraz uwaga, bo ten ruch w górę, który mamy, może być likwidacją pozycji krótkich, tak? Czyli polujemy na shorterów i bum w dół. Natomiast jest jeszcze inna kwestia. Jak my zbijamy shorterów, łapiemy kapitał i łapiemy płynność, to może się wysprzęglimy w końcu i nabierzemy trochę mocy. Nie ma co się tym ruchem podniecać, bo ten ruch, słuchajcie, to jest ruch em, niezdecydowany. Jest to wzrost. Tą bitwę ciągle po trochu, po trochu wygrywa, wygrywają kupujący, jak widzicie, ale to nie są mocne, zdecydowane świeczki. To tak jak byście, wiecie, no e, chciałabym, ale się boję, albo ja bym chciał, mm, ale troszkę nie jestem taki odważny jak, nie wiem, Braveheart albo coś takiego, więc e, to nie tędy droga. To jest jeszcze zbyt słabe, żeby mnie przekonało, natomiast to pokazuje, że kupujący nie chcą tego bitcoina tak łatwo odpuszczać. Przy okazji wypolujemy trochę shortów po raz kolejny, po raz kolejny im wybijemy z głowy spuszczanie rynku na dół i może akuratnie w tym momencie faktycznie coś się nam zmieni. E, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, zobaczcie, Bitcoin rósł i na normalnym rynku, kiedy nie ma takiego tąpnięcia, z reguły za Bitcoinem alty idą. Tu nam dominacja Bitcoina zaczęła pokazywać, że kapitał do Bitcoina zaczyna wchodzić, co widać po tej ciągłej wygranej kupujących, tak? I to możecie sobie potwierdzić. Zobaczcie, mamy od dwudziestego trzeciego stycznia wzrost na Bitcoinie powolutku, bo powolutku, ale ten tydzień, czyli dwudziesty trzeci, trzydziesty, a nawet dzisiaj trzydziesty pierwszy, mamy delikatne wzrosty. Zobaczcie, co robi Cardano. Gleba.
Co robi na przykład, nie wiem, Polkadot? Gleba. Co robi na przykład, nie wiem, S X P? Może tu się ruszyło. E, e, takie tam teges, ale nadal gleba. W związku z powyższym, słuchajcie, gdzie byście nie zajrzeli, zobaczcie, gleba. Widzicie? Wszędzie jesteśmy na poziomie. To była dobra impreza, pff, pomidor padł na glebę i leży. I gleba, gleba, gleba. Więc jeżeli tu mamy glebę na altach, na jednym, drugim, trzecim, czwartym alcie, e, a Bitcoin zaczyna nam powolutku robić ruchy do góry, jest to jasna informacja. Kapitał z altów pofrunął do bitka. Jak kapitał z altów pofrunął do bitka, to tego bitka ludzie będą bardzo chętnie bronić. I teraz e, parę polowań na shorterów i rynek się może wysprzęglić. Tak jak powiedziałem, najważniejsza rzecz, i o tym na pewno powtórzę w środę i w środę zobaczymy, jak to się rozegrało. Najważniejsza rzecz, to tak jak Wam wspomniałem przed chwilą, wychodzimy tu i stąd dopiero szukamy trampoliny do góry. Tym się na razie nie ma co podniecać. Równie dobrze może być tutaj z powrotem zjazd i zrobi nam się double bottom i dopiero stąd możemy odpalić, tak? Więc pamiętajcie o tym, że ten kanał cały czas trzymał Bitcoina, natomiast tu przy tym y, poziomie trzydziestu czterech tysięcy jako poziomie wsparcia ważnym możemy złapać double bottom. To jest naprawdę całkiem ciekawe rozwiązanie dla mnie, więc mam tutaj opcję shorta. Nie ukrywam, że być może go dzisiaj wieczorem odpalę przed snem. Jeżeli nie, to bym chciał wyjście, tu wyjście i po takim e, pięknym reteście jednym, reteście drugim naprawdę możemy się odsprzęglić. Myślę, że ten kapitał, który przychodzi do bito-, Bitcoina, powolutku, powolutku może zacząć nam sugerować, że nadzieja powraca. A zatem, e, jeżeli nadzieja powraca, e, jeżeli faktycznie pokonamy tą, e, straszną czarną myśl spadku na trzydzieści tysięcy, to, to, to oczywiście życzę Wam tego. Uważajcie z shortami, bo tak jak widzieliście, polowanie na shorty trwa. Słuchajcie, tyle na dzisiaj, na szybkiej aktualizacji, miłego wieczorku, e, no i widzimy się, znaczy, o, jakie jeszcze się nie widzimy, ale spokojnie, co się odwlecze, to nie uciecze. E, na razie wygrajmy z pomidorem na rynku, pff, więc życzę Wam miłego wieczorku, dzięki, że jesteście, zapraszam Was do lajkowania i subskrybowania kanału, jeżeli jesteście po raz pierwszy, moim stałym widzom, genialnym zresztą, bardzo dziękuję i widzimy się, słyszymy się, znaczy się, znowu się pomyliłem, god damn it, e, niebawem, adios.